Dobry wieczór Państwu. Szanowny Wielki Książę Fryderyk poprowadził, otworzył i wystąpił na ostatniej przed świętami Bożego Narodzenia Radzie Kniaziowskiej. Początek ostatniej przed świętami Bożego Narodzenia Rady Kniaziowskiej odbyła się bardzo uroczyście. Wystąpił szanowny Wielki Książę Fryderyk, który ponownie podkreślił, jak ważny dla rasy króliczej jest święto Bożego Narodzenia, ponieważ po pierwsze jest to okres, kiedy każdy obywatel powinien odpocząć od ciężkiej pracy w dokonywaniu bohaterskich reform ludowych, które zapoczątkował szanowny Wielki Książę Fryderyk, a także powiedział, że to jest bardzo ważny element kulturowy dla całego, dla całokształtu kulturowego Wielkiego Księstwa Królików. Jeszcze raz powtórzył i ponownie odczytał swój list skierowany i napisany wczoraj do prezydentów i sołtysów miast i wsi, w którym pogratulował im za bohaterskie i dzielne organizowanie jarmarków bożonarodzeniowych w każdym miejscu w Wielkim Księstwie Królików, niezależnie od warunków logistycznych. Potem przemówił także szanowny książę koronny generał Rudolf, który jako dowódca dywizji szturmowych elity wojskowej Wielkiego Księstwa Królików powiedział, że Wielkie Księstwo Królików będzie miało piękne i bezpieczne święta, ponieważ cała stutysięczna armia kniaziowska stoi bohatersko na granicy i do żadnego incydentu w czasie świąt Bożego Narodzenia nie dojdzie. Następnie przemówił minister wojny generał Pikenhaupski i szef Rady Generałów generał Fryczkoni. Wielkie Księstwo Królików to państwo o najlepszych obchodach Bożego Narodzenia na świecie. To wszystko dzięki szanownemu Wielkiemu Księciu Fryderykowi. Przez ostatnie dwa wydania mówiliśmy o dwóch państwach, dyktaturach komunistycznych, Warszawie i Bydgoszczy, gdzie święta są na najgorszym poziomie na świecie. W Warszawie i w Bydgoszczy są to te same powody, ponieważ jest tam bieda, ubóstwo i wszystko jest zarządzane przez komunistów, którzy zmieniają piękne uroczystości Święta Bożego Narodzenia na partyjną grę swoich elitarnych kast rządzących. Z drugiej strony jest Wielkie Księstwo Królików, które ma tą Wigilię i ogólnie Święta Bożego Narodzenia najlepszą. O tym już mówiliśmy w dwóch wcześniejszych wydaniach. Ale musimy także Państwa poinformować, że w innych państwach na świecie, między innymi Republice Gdańskiej czy Republice Poznańskiej, święta nie są tak pięknie jak w Wielkim Księstwie Królików obchodzone, ponieważ w Wielkim Księstwie Królików jest to faktyczny odpoczynek po ciężkiej pracy, co podkreślił w dniu dzisiejszym szanowny Wielki Książę Fryderyk. Gdy w Gdańsku i Poznaniu, gdzie gospodarka stoi i się nie rozwija, w przeciwieństwie do bohaterskiego Wielkiego Księstwa Królików, gdzie cały czas to państwo idzie do przodu, jest to faktyczny czas na odpoczynek w przeciwieństwie do tych państw. Mamy wielką radość Państwu ogłosić, że w większości polskich szkół podstawowych i średnich dzisiejszy dzień był ostatnim dniem z dzwonkami w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym.
W większości, według szacunkowych danych stwierdzonych przez Fryszar Film Rudiota i Kniaziowską Agencję Prasową, około dziewięćdziesięciu procent szkół podstawowych i średnich, ponieważ jutro będą i wyłącznie wigilie klasowe, natomiast w tych pozostałych nieszczęśliwych dziesięciu procentach będą jeszcze niestety normalne lekcje po porannych wigiliach klasowych. Na naszym liczniku, który cały czas drodzy telewidzowie mogą oglądać w lewym dolnym rogu, jest odliczanie do przerwy świątecznej. Dzisiaj już mamy szczęśliwie jedenaście na dwanaście. Jutro będziemy świętować oficjalnie przerwę świąteczną i tak można stwierdzić, że dla tych szkół, które już nie mają lekcji w piątek, się ona rozpoczęła, bo wigilie klasowe to A nie jest lekcja, B to w większości przypadków jest bardzo miło spędzony czas z klasą. Wigilie klasowe to nieodłączny element polskich szkół podstawowych jak i średnich, a dlatego musimy się zastanowić, czy lepsze są te poranne, na przykład o godzinie ósmej, czy późniejsze, na przykład zaczynające się o godzinie dziesiątej. Ponieważ i przytoczone na początku godzina ósma i dziesiąta to jeszcze poranek, to dlatego Państwu pokażemy zdjęcie z zachodu słońca nad Grudziądzem wczoraj przy ulicy Hallera, a więcej wczorajszych grudziądzkich informacjach. Wracając, poranne wigilie mają ten plus, że się szybciej kończą. Jest to dosyć dobra informacja dla osób, które chcą jak najszybciej zacząć już tą przerwę świąteczną i siedzieć sobie w domu. Natomiast są, pojawiają się także osoby, które uważają, że obojętnie im, kiedy to zaczną, czy zaczną o godzinie dziesiątej po dwóch godzinach Wigilii, czy zaczną o godzinie dwunastej po dwóch godzinach Wigilii, która by się miała zacząć o godzinie dziesiątej. Więc wtedy wolą oni po prostu pospać dłużej, bo to są zazwyczaj śpioszki. Natomiast Fryszar Film Rudiota rekomenduje Państwu szybsze Wigilie, ponieważ to pozwala właśnie szybciej zająć się przerwą świąteczną w domu. A wiadomo, że ważniejsza od Wigilii klasowej jest rodzinna Wigilia. Dzięki szanownemu wielkiemu księciu Fryderykowi telewizja kniaziowska Fryszar Film Rudiota stale się rozwija. Jednym z większych sukcesów szanownego wielkiego księcia Fryderyka było założenie telewizji kniaziowskiej w, dwu, w dniu jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Teraz, gdy pod, od dwóch miesięcy jest ona w systemie filmowym YouTube, zdobywa ona coraz większych fanów i tym podobnych, ponieważ zdobyła już ponad pięćdziesięciu subskrybentów, mając ich pięćdziesiąt jeden. Drodzy telewidzowie, apelujemy jednak, aby w czasie świątecznym zrobić F F R-owi prezent i zagwarantować sto subskrypcji do Sylwestra. Na Wiśle na odcinku grudziądzkim stale już przez cały rok, nie tylko w lato, widać łachy piachu, ale i tak Wisła jest bardzo wzburzoną rzeką. Każdy, kto był przy delcie Wisły, wie, że Wisła w takim odcinku swojego płynięcia wytwarza, wytwarza to może nieprawidłowe słowo, ale otacza ją silniejszy wiatr, który jest zawsze odczuwalny. W dniu dzisiejszym był on wyjątkowo silny i panował na terenie całego miasta Grudziądza. Być może to było dlatego, że Wisła była tak wzburzona. Po czym to oceniamy, widać, jak Wisła płynie na kamerze, co rzadko kiedy się zdarza. Zazwyczaj Wisła na kamerze wygląda, jakby stała. Przy okazji widzimy łachy piachu w oddali.
Dobry wieczór Państwu, zapraszam na program Wywiad F F R-u. Dzisiaj naszym gościem będzie szef Banku Kniaziowskiego, Fryliński. Dobry wieczór Panu. Jak wygląda sytuacja z pożyczkami, chwilówkami na święta Bożego Narodzenia w Wielkim Księstwie Królików? Sytuacja wygląda perfekcyjnie, ale nie dla banku poniekąd, ponieważ te chwilówki i pożyczki absolutnie nie są brane, co pokazuje, jaką potęgą jest Wielkie Księstwo Królików. Wielkie Księstwo Królików jest już tak bogatym państwem, że żaden obywatel nie państwa nie musi się zadłużać na święta Bożego Narodzenia, bo każdego na nie stać. Czasem są one bardzo, bardzo bogate, czasem one po prostu są bardzo bogate, czasem bogate, ale w dalszym ciągu słowo bogate zawsze występuje, co pokazuje, że Wielkie Księstwo Królików nie jest skromnym państwem, tylko jest najlepszym państwem do życia na świecie.